Wystawa opowieści starej bieliźniarki to tak naprawdę podróż sentymentalna w czasy sprzed mniej więcej stu lat. Prezentujemy na tej wystawie nabyte w ciągu ostatnich kilku lat eksponaty. Przedmioty, które trafiły do nas najczęściej w formie darów od mieszkańców miasta. To bielizna, zarówno ta pościelowa, jak i osobista. Stąd też na wystawie możemy zobaczyć majtki damskie do kolan, koszule męskie, halki, ale także na przykład kombinację damską, czyli połączenie majtek z koszulką z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Chcieliśmy także na tej wystawie zaprezentować, jak dbano o tą bieliznę, bo bielizna była czymś bardzo ważnym. Chodziło o to, żeby była biała, w związku z tym ją gotowano, namaczano, prano, a potem po wyschnięciu maglowano czy prasowano. Stąd też na naszej wystawie i pralka sprzed stu lat, i balie, i tary do prania, ale także żelazka, te na węgiel, na duszę, na gaz, a także na spirytus. I ostatnim elementem tej wystawy jest zaaranżowany pokój. Pokój, w którym wszystko jest pięknie wyprane, wymaglowane, wyprasowane. Gdzie możemy zobaczyć panią, która właśnie wstała z łóżka i ubrana jest w przepiękną właśnie kombinację damską. Ale jednocześnie możemy zobaczyć szafę, w której ułożona jest bielizna. Bielizna podzielona na gatunki, gdzie każdy gatunek powiązany jest innego koloru wstążeczką. To, zgodnie z ówczesnymi poradnikami, miało pomóc w szybkim odnalezieniu tego, co nam potrzeba. Ta wystawa tak naprawdę, myślę, że zadowoli każdego widza. Dla starszych będzie podróżą sentymentalną w czasy dzieciństwa czy młodości. Dla młodszych i najmłodszych przede wszystkim poznaniem tego, jak kiedyś dbanie o takie zwykłe, codzienne sprawy, ile ta, dbanie, ta dbałość wymagała siły i czasu. Bo dzisiaj wrzucamy rzeczy do pralki, wciskamy jeden guzik, pranie załatwione. Kiedyś trzeba było to wszystko zrobić ręcznie. Co więcej, tutaj nawet najmłodszy może zobaczyć, z czego robiono krochmal, bo mamy tu położonego ziemniaczka, mąkę kartoflaną i ugotowany krochmal, który kiedyś powszechnie był stosowany do usztywniania bielizny.